Witam Państwa w nowym programie W L C, Rozmowy na cztery łapy. Moje imię to Ania Wachowicz i dzisiaj będziemy gościć dwie panie, dwie zwierzolubki. Jedna to już Wam na pewno bardzo dobrze znana. Jest to Dagmara Mieszkis-Święcikowska, lekarz weterynarii i behawiorysta, i pani Ania Myszkowska, zwierzolub, tak po prostu nasz wrocławski zwierzolub.
Tak, po prostu. Tak.
I tak, mieliśmy y, walentynki w poniedziałek bodajże, czternastego lutego. siedemnastego lutego jest święto kota, więc taki miesiąc zwierzęcy z miłością. Porozmawiamy dzisiaj o miłości w stosunku do zwierząt i miłości wśród zwierząt. No ale oczywiście nie mylmy miłości wśród zwierząt z rozmnażaniem zwierząt, bo to jest w ogóle zupełnie co innego. Dagmara, jak to jest z miłością wśród zwierząt?
No, miłość wśród zwierząt istnieje, jest pięknym tematem, jest obecnym tematem przez cały rok, nie tylko ze względu na walentynki. I zwierzęta doskonale potrafią okazywać sobie uczucia. I tak jak wiadomo, w świecie ludzi, tak samo w świecie zwierząt miłość ma różne oblicza. Mamy do czynienia z tą miłością taką romantyczną, pełną uniesień. Istnieje też miłość taka bardziej zaborcza, bardziej zazdrosna. Mamy do czynienia z miłością opartą na monogamii, poligamii. Oczywiście jest też miłość, która ma miejsce, jeżeli chodzi o osobniki w obrębie tej samej płci. No i jeszcze jest miłość społeczna i mi-, miłość matczyna, więc oblicz miłości jest bardzo, bardzo dużo i każda z tych miłości jest wyjątkowa, myślę, i potrzebna w przyrodzie, także zwierzaki na pewno są miłosnolube.
I powiedz mi, czy to w stosunku, zwierzęta w stosunku do siebie też, y, na przykład, nie wiem, wiążą się w pary na jakieś lata, czy u nich to raczej jest zupełnie inaczej?
To wszystko zależy od tego, jaki gatunek zwierząt, bo rzeczywiście, jeżeli spojrzymy na znane wszystkim łabędzie czy bociany, to ptaki te rzeczywiście łączą się w pary, najczęściej na całe życie, choć i u nich zdarzają się kryzysy i może zdarzyć się sytuacja, że drogi ptaków rozejdą się, ale gdybyśmy szukali takiego pięknego przykładu miłości, no to są to wilki i dziki i słonie na przykład.
Czyli one już tak do końca życia się...
Tak, one do końca życia, one wybierają bardzo mądrze swoich partnerów, bardzo odpowiedzialnie i jeżeli spojrzymy na wilki, to jest rzeczywiście prawdziwa miłość, bo tylko tak naprawdę para alfa może doczekać się potomstwa. Jeżeli chodzi o dziki, to tutaj też jest bardzo silna więź między osobnikami obu płci, które też dobierają się w parę, w pary, a jeżeli chodzi o słonie, no to tutaj przede wszystkim jest bardzo silnie wyrażona tęsknota i taki żal w momencie, kiedy traci partner partnerkę, czyli w obrębie tutaj właśnie tego gatunku słoni i one rzeczywiście mocno przeżywają okres żałoby, ale te gatunki łączą się ze sobą w pary na całe życie.
I większość ptaków. Większość ptaków też żyje właśnie w pary dobrana, chociażby papugi, ale też u nich jest ta miłość społeczna, że e, jak gdyby żyją w obrębie stada i miłują się w obrębie stada też na dobre i na złe.
No dobrze, a powiedz mi, bo teraz mnie zainteresowałaś, po pierwsze nawet nie wiedziałam, że, że zwierzęta też tak potrafią do końca życia. Jeżeli w tym gatunku, co tak się ze sobą są do końca życia, umrze jedno z pary, one się ponownie łączą w pary, czy już zostają same?
Mhm. W większości przypadków pozostają samotnikami. Nie szukają już, e, nie e, wybierają, nie dążą do tego, aby zakładać nowe związki partnerskie. Z tym, że jak spojrzymy właśnie e, z punktu widzenia czy wilków, czy dzików, są to zwierzęta stadne, więc one nie są samotne, bo one są cały czas w obrębie stada i tam jest właśnie ta silna więź, silna taka więź społeczna, właśnie silna przyjaźń i to tak naprawdę tym osobnikom z czasem rekompensuje utratę tej, e, tej miłości.
A teraz może powiedzmy sobie, jak to jest z miłością naszą, ludzką w stosunku do zwierząt, Aniu.
No myślę, że to w genach się dziedziczy, po rodzicach chyba tą miłość, bo u mnie na przykład cała rodzina kochała te zwierzęta. I u mnie też tak to się objawia, że ja kocham wszystkie zwierzęta, i psy, i koty.
Bo właśnie mówią, żeby, żeby właśnie, że od, ma- od najmłodszych lat, bo nieraz ludzie no i mają psa, kota, z reguły to chodzi o psy.
Te domowe oczywiście.
Mają tego psa, pojawia się dziecko, no i jest problem, no bo jak dziecko wychować z psem, tak? A no każdy z nas wie, no my zwierzoluby to wiemy, że od najmłodszych lat jest zawsze jakiś tam pies, kot, nie wiem, świnka, papuga, więc to dzieciak się inaczej wychowuje z takim zwierzakiem i już ma to we krwi, że trzeba się kimś zająć, tak?
A właśnie, że, że powinni, że nic. Tak, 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 tak.
Więc no, no
Obowiązki ma później z wychodzeniem, uczy się odpowiedzialności, nie?
dokładnie. Więc nie ma tak, że jest dziecko, pies jest wyrzucany, tylko uczymy od najmłodszych lat tej miłości do zwierząt, takiej odpowiedzialnej miłości do zwierząt.
Nie ma.
Pani weterynarz, jak to jest z tą odpowiedzialnością, miłością? Jesteś behawiorystą, tak? Z czym się zawsze na co dzień, z jakimi problemami się spotykasz, jakie ludzie mają problemy właśnie, niby chcą, dziecko chce pieska, tak?
Mhm.
No kocha tego pieska i za chwilę no piesek już nie spełnia norm.
Mhm. Czy w większości polskich domów, gdzie są rodziny i są dzieci, te zwierzęta pojawiają się za namową dzieci. I tak naprawdę to jest e, impuls, to jest chwila, bo sąsiad ma, bo koleżanka ma, bo widziałam w reklamie albo w filmie pięknego pieska i rodzic musi takiego pieska albo kupić, albo zaadoptować. I z punktu widzenia właśnie behawiorysty widzę, że te rodziny mają te zwierzęta, ale tak naprawdę większość odpowiedzialności spoczywa na rodzicach, a zwłaszcza na kobietach. Bo mężczyźni dużo czasu spędzają poza domem, mężczyźni zajmują się pracą, e, kobiety oczywiście też pracują, też zajmują się domem, ale mimo wszystko no, one przejmują na, na, na siebie te obowiązki związane właśnie jak gdyby z wychowaniem zwierzaka, z wyprowadzaniem zwierzaka na spacery, a to dziecko W pierwszym momencie jest mocno podekscytowane, mocno zadowolone z pojawienia się nowego, tak, członka rodziny.
Bo jest taka mała puchata kuleczka, tak?
Bardzo chętnie w każdym domu wtedy się wychodzi na spacer, robi się zdjęcia i tak dalej, ale z każdym tygodniem, z każdym miesiącem ta odpowiedzialność za zwierzaka, no, zaczyna spoczywać na barkach rodziców, dziadków, e, kogoś starszego rodzeństwa, ale na ogół to właśnie kobiety zajmują się zwierzętami, e, w naszych polskich domach.
No i teraz powiedzmy może o tej mniej przyjemnej właśnie rzeczy. No jest ta mała puchata kulka, ona tam pogryzie, coś nabroi i jest wyrzucana. No i mamy teraz temat miłości, więc co taki pies czuje? No bo on, on nie wie, co się dzieje. On nagle zostaje sam gdzieś w lesie, w najgorszej sytuacji, tak? Zostaje wyrzucony, albo no jeżeli jeszcze ktoś pomyśli i wyda do innej rodziny, no to jest pół biedy, powiedzmy, tak?
No Ania, ostatnio miałaś taką sytuację, prawda, że znalazłaś.
Ale no taki mały, puchaty piesek i on nagle tak sam w zimnym, w ciemnym miejscu i co wtedy?
Mhm.
Co taki pies czuje?
Bo on się strasznie boi przede wszystkim tego, nie?
Jeszcze jak nieraz widzi ten odjeżdżający, dajmy na to samochód, jak nieraz są filmiki, to aż...
Tak, to pies, pies. Ja kiedyś widziałam, będąc na obozie wędrownym, by wrzucili psa i to na naszych oczach było.
Mhm.
Owczarka takiego fajnego. I on gonił, gonił, to było za, za tym samochodem.
Do utraty tchu.
Nie, do utraty tchu i coraz patrzyłam, coraz wolniej, coraz wolniej. Upały takie, nigdzie picia, nigdzie wody nie było, bo to w, w tych...
Jakie to musi być straszne, co takie zwierzę, tak samo, no powiedzmy, no może to głupie porównanie, tak, ale y, dlaczego ludzie nie pomyślą, że tak samo na przykład, no jakby dziecko wyrzucić, tak?
Ten pies, tak, ale ten pies ma uczucia też.
Takie małe, dwu, trzyletnie dziecko, co takie dziecko może czuć?
Pies ma uczucia, tak samo jak
Znaczy ja
Ma uczucie.
człowiek.
uważam, znaczy ja uważam, że jeżeli człowiek nie zazna bólu, cierpienia, choroby na własnej skórze albo w najbliższym otoczeniu, jeżeli nie wydarzy się nic złego dotyczące jego, jego bliskich i tak dalej, nie jest w stanie zrozumieć. Ja bardzo często też mam do czynienia nie tylko z osobami, które dbają o zwierzaki, chcą tym zwierzakom pomagać, ale też w swojej codziennej pracy spotykam się z ludźmi, którzy traktują zwierzęta przedmiotowo. I często trzeba podjąć decyzję, trzeba takie podjąć trud. Ja muszę podjąć trud edukacyjny, żeby spróbować takiego człowieka nawrócić. E, Nie mówię, że zawsze mi się udaje, ale są takie sytuacje, gdzie rzeczywiście można powiedzieć, że odnoszę sukces. I to jest fajne, zwłaszcza właśnie w tych terenach takich wiejskich, czy w jakichś podmiejskich, gdzie te zwierzęta mimo wszystko cały czas są trzymane do stróżowania.
Właśnie, bo sorry, że tak ci przerwę, bo u nas jest takie, no bo pies dostanie jeść, dostanie pić,
One tak.
Tak.
yy, nieważne, czy on jest na łańcuchu, czy on jest gdzieś tam, no przecież ma kojec, no to pani nie jest mu źle, tak?
Mhm. Mhm,
Tak.
No ale dlaczego ludzie nie mogą pomyśleć, że to jest taka sama istota żyjąca jak my, ona też czuje i na całe szczęście ma swoje prawa.
mhm. Tak, ale w każdym bądź razie właśnie do czego zmierzam, że kwestia jest tego typu, że każdy z nas jako człowiek dąży do tego, żeby zjeść, żeby mieć ciepły kąt do spania, żeby móc sobie coś kupić, ubrać się, czuć się wygodnie, czuć się szczęśliwie. Więc jeżeli mamy tego zwierzaka, który rzeczywiście jest obrońcą naszej posesji, naszego domu, tak, który daje nam ten komfort bycia i życia, że wiemy, że nikt nas nie napadnie, tak, że nikt nieproszony nie wejdzie, no to chyba powinniśmy mu ze względu na ten szacunek i na to podziękowanie za tą jego, za, za to, za tą jego obronę, za to stróżowanie, no dać mu dogodne warunki do bycia i życia. Ja nie mówię tu o nie wiadomo jakich luksusach.
Dokładnie, podstawy.
Tu wystarczy tak naprawdę odpowiednio duży kojec, tak, z odpowiednim podestem, z odpowiednią budą ocieploną, z zadaszeniem przed wiatrem, przed zimnem, dodatkowo dwa razy dziennie przynajmniej posiłek, cały czas dostępna woda i nawet jeżeli mamy zwierzę, które przebywa na kojcu, czy z jakichś powodów jest trzymane na łańcuchu, chociaż ja jestem przeciwna łańcuchom, ale niektórzy tłumaczą, że goni kury, że zabija ptactwo i tak dalej, to jednak to zwierzę nie może przez dwadzieścia cztery godziny na dobę być jak gdyby tutaj
Mhm.
Uwiązane, uwiązane.
Uwiązane.
uwiązane i zamykane w kojcu. Ono powinno być puszczane, ono powinno mieć możliwość rozruszania się, pobiegania, pozbycia się nadmiaru emocji, pozbycia się nadmiaru energii. No tak jak każdy z nas, każdy z nas ma sposób na relaks. Jeden będzie czytał książkę, inny wypije piwo, a trzeci pójdzie pobiegać pięć kilometrów. Więc tutaj myślę, że trzeba znaleźć złoty środek i myślę, że jeżeli ludzie przestaną traktować te zwierzęta przedmiotowo i dojrzą w nich tą istotę taką żywą, taką rzeczywiście, która ma serce i to serce, które tak naprawdę no, w całości oddaje człowiekowi, no myślę, że będzie zupełnie inna sytuacja zwierząt, a z drugiej strony no, ci ludzie, którzy traktują do tej pory przedmiotowo, oni też patrząc w lustro będą widzieli zupełnie in-, inne swoje odbicie.
Dlatego my właśnie tutaj z tego miejsca będziemy edukować w pewnym sensie ludzi, że zwierzę jest istotą żyjącą, że zwierzę czuje, że zwierzę potrzebuje.
Super.
No dobrze, ja rozumiem, może nie każdy weźmie każdego kotka, pieska do łóżka, tak? Bo no, no nie każdy może ma taką y, potrzebę, ale no żeby, żeby chociaż no, tą podstawę, tak jak ty wcześniej mówiłaś, ja się spotkałam z taką sytuacją, kiedyś usłyszałam, już nie będę mówić co, gdzie y, to miało miejsce, ale były sobie psy na takim terenie, gdzie było porzucane pełno różnych y, gruzów, jakichś części metalowych. No i oczywiście jak to Facebook, tak, były komentarze i pie, pies oczywiście, psy dostawały, no jakaś tam zielona woda, bo nie wiadomo kiedy wy, była wymieniona. Była, nie wiem, ja to na to brzydko mówiąc, chociaż się nie powinno mówić na wizji, pomyje, no bo jak nazwać jakąś breję, gdzie ledwo można było dojrzeć tam jakieś resztki mięsa zalane wodą, jakaś kasza bądź ryż. No i pani stwierdziła, że przecież pies jest od tego, przecież on dostaje jedzenie. I przecież pies nie marznie.
Hmm.
No a przecież no pies sobie łapy nie rozwali, bo przecież pies się umie poruszać. Już, już nie skomentowałam, bo, bo już nie chciałam komentować, no ale dobrze, jeżeli ten pies, tak jak ty mówiłaś, ma być, ma pilnować, tak? No to jemu się należy ten główny posiłek, chociaż przynajmniej raz ciepły i to nie jakaś kasza zalana wodą, tak?
Każdy z nas, każdy z nas też wykonuje pracę i czeka na wynagrodzenie, prawda, żeby móc spełnić swoje podstawowe.
No. Dokładnie. I powiedzcie mi, jak taki pies może funkcjonować po takiej kaszy z wodą i zamarzniętej jeszcze na dodatek? No, no, no on nie będzie miał siły nawet zaszczekać, jak przyjdzie jakiś intruz na podwórko.
Dlatego ja uważam, że edukowanie społeczeństwa to jest podstawowa rzecz w dzisiejszych czasach. Nawet jeżeli em, taką rozmowę jak nasza obejrzy dzisiaj tysiąc osób, I zmienimy punkt widzenia przynajmniej dziesięciu osobom, to będzie sukces.
Tak, bo my właśnie chcemy do tego dążyć, żeby ludzie się nauczyli, że zwierzę też, też czuje, też myśli, też
No.
Mhm.
potrzebuje. No i zobaczcie, zwierzęta kochają nas bezwarunkowo, tak? My nie musimy być bogaci, nie musimy być, nie wiem, piękni, mądrzy i w ogóle tak, nie, mus-, nie muszą mieć najlepszej karmy, ale wystarczy, żeby miały tą miłość, ten szacunek, no bo musi być szacunek.
Tak. Piękni, młodzi.
Nie wiem, czy z-, pa-, no, panie to pamiętają też, bo ja też pamiętam. Kiedyś gospodarz co robił, jak miał te jakieś tam krówki, świnki, on prędzej nie usiadł do stołu, jak nie nakarmił zwierząt. Był szacunek do tych zwierząt, a dzisiaj? Każdy myśli o sobie, żeby tylko się najeść, żeby sobie odpocząć, a to biedne zwierzę tam sobie lata. Dobrze, może teraz wrócimy do czegoś milszego jeszcze, <laughs> bo się zrobiło smutno. siedemnastego luty, Dzień Kota. Dużo ludzi nie lubi kotów. Dlaczego? Przecież koty są miłe, puchate, kochane, też można je nauczyć różnych sztuczek.
No tak.
A ludzie mają jakąś taką awersję do kotów, że są wredne.
Bo koty chodzą swoimi drogami. Ja mam dwa koty w domu, jeden kuwetkowy od małego, a drugi gdzieś tam dostałam ze wsi. On był prawdopodobnie, ktoś mi mówił, tam w stodole się urodził. I on tylko przychodzi się najeść i tam pospać sobie w dzień, a na noc wychodzi.
Patroluję.
Tak, ale jak go zawołam, to biegnie ogon do góry i chodzi z psami na spacery.
Czyli koty też są
Wychodzi,
Tak, wychodzi.
stróżujące. <laughs>
wychodzi, wychodzi mi na spotkanie, jak
O,
Tak, tak, jak
przyjeżdżam do Ani. Tak, tak.
już zna.
do sa- zna samochód.
Tak.
Właśnie, no bo kot też normalnie tak się zachowuje jak pies przecież, tak?
Kot też, on się, z kotem się można dogadać.
Tylko trzeba wiedzieć jak, nie na siłę.
Tak, tylko trzeba wiedzieć jak, nie, nie, nie.
Tak, za bardzo nie
Ale psy niektóre też. Mhm.
W jego niezależność, tak.
ingerować w tą jego niezależność.
Ale przecież są też rasy psów jak teriery, że też to ja to nieraz się śmieję, jak patrzę, bo miałam teriera, że ja mówię, ja mam chyba kota i psa w jednym, bo on to nie był taki piesek, który się daj łapkę leżeć, on się nauczył moment. Nie, on jak chciał, to dał, a jak nie, to nie. Mówię, no normalnie kot. Czyli to też tak nie do końca.
On musi sam chcieć.
Musi, tak, kot musi się sam chcieć. Czyli koty też są fajne.
Sam chcieć.
I najwięcej problemów behawioralnych zgłaszanych jest przez właścicieli, że albo właśnie koty brudzą, są pozakuwetkowe, albo że nie nawiązują relacji takiej, jakiej chciałby właściciel.
Z kotami. Mhm.
Bo właściciel, człowiek, na ogół jak chce mieć zwierzę, to chce mieć zwierzę, żeby było nakolankowe, żeby można
Tak.
I robiło, co się chce.
było przytulić, żeby można było w każdym momencie pogłaskać, a niestety z kotami no tak nie będzie. Będą koty, które będą żyły zupełnie obok nas i dla nich to będzie wystarczające, że on będzie obserwował z daleka, z punktu gdzieś wyżej albo gdzieś na, na powierzchni podłogi właściciela, jego działania. Są koty, które będą nawiązywały więź tylko z jedną osobą na przykład, a są koty, które rzeczywiście będą miały tą naturę taką otwartą, tak?
Mhm.
I będą, i będą rzeczywiście przychodziły, będą chciały być miziane, głaskane, dotykane. Także tutaj myślę, że nawet jak Ania powiedziała, no ma dwa koty i każdy z tych
Każdy inny.
Każdy inny.
kotów jest inny.
No. Właśnie, a jak to jest? Bo też często sły-, słyszy się, ludzie mówią, że jak już to weź kotkę, bo kotka jest bardziej taka przytulaśna, miziasta, a kot to nie.
Prawda? To
Nie, to są...
Nie, charakteru, tak.
chyba kwestia charakteru, nie? Tak samo ludzie też, no jeden się lubi bardziej e, przytulać, jest bardziej wylewny, a drugi tak z daleka, z dystansem. Psy to samo, więc...
Każdy jest inny, każdy organizm żywy jest inny, bez względu na to, czy to jest człowiek, czy to jest zwierzę. No każdy ma jakieś swoje te właśnie te potrzeby, wymagania, ale też ma pewne granice. I myślę, że właśnie tutaj w przypadku kotów nie warto tych granic po prostu przekraczać, jeżeli kot na to nie ma ochoty.
Na siłę, nie? Nie, na siłę nie.
Tak samo, tak samo jest z psami, bo często też właściciele na przykład em, chcą e, na siłę pokazać swoją wyższość. I często jest tak, że ja gdzieś jadę i pytam, jak pan pracował z tym swoim psem w pierwszym roku, jak pan dbał, uczył go posłuszeństwa. Wie pani, bo wyczytałem, czy kolega mi powiedział, że ja powinienem pokazać mu, że jestem od niego silniejszy. No i ja tam go
Tak, bo było Czegoś Darwina,
Domin-,
dwa razy tak, dwa
że...
dominować.
razy go tam nagniotłem, złapałem za skórę i co? I ugryzł mnie w twarz.
Bo się bronił.
Tak.
Bo się bronił, dokładnie.
Także tutaj...
Tak, bo tak właśnie jak wspomniałaś, dużo jest takich y, nauk, jak, jak wytresować psa. No, ale psa się nie da wytresować. Każdy zresztą, no dobrze, może są jakieś podstawy, jak pracować z psem, ale to, to też trzeba popatrzeć, że każdy pies ma inny charakter.
Czyli z drugiej strony musimy też pamiętać o jednym, że internet jest fajny, ale jeżeli zaczniemy za bardzo googlować, jeżeli zaczniemy za bardzo zagłębiać się, to w pewnym momencie stracimy już orientację.
Mhm.
To tak samo jest, jeżeli mamy wyniki krwi i okazuje się, że jeden z parametrów jest zaburzony i zaczynamy przeglądać, wchodzić na kolejne strony i w pewnym momencie się okazuje, Boże, to na pewno jest jakiś duży problem zdrowotny.
Mhm.
I tak samo jest z osobami, które gdzieś tam podejrzewają jakiś problem, ale myślą, że same sobie poradzą, że pies z tego wyrośnie, szukają pomocy. Najczęściej pytają, ile to kosztuje. To jest pierwsze pytanie, ile to kosztuje, tak?
Tak, bo to jest najważniejsze, tak, bo pies jak będzie chory, to też go się wydaje, nie?
Na ogół, tak? I nawet może być tak, że ktoś powie, nie wiem, sto złotych, ktoś powie pięćdziesiąt i wybiorą tego za pięćdziesiąt złotych, bo jest tańszy, ale tak naprawdę nie wiedzą, komu oddają tego zwierzaka w ręce. Bo tak naprawdę w Polsce behawiorystą może być każdy. Wystarczy, że przeczyta jedną, dwie książki, pójdzie na jeden, dwa jakieś kursy krótkie i tyle.
Tak. Mhm.
Ale powiem Państwu z własnego doświadczenia, że no ja dwadzieścia lat, jak gdyby się już tym zajmuję teraz, w tym roku będzie dwadzieścia lat. Cały czas też zgłębiam jak gdyby wiedzę, ale już zgłębiam wiedzę jak troszeczkę na innych poziomach i uważam, że trzeba szukać osób, które rzeczywiście mają doświadczenie, ale mają też wiedzę.
Bo to też nie jest tak, że po prostu y, co nowy pies, to ty też masz nowe doświadczenia, bo każdy pies jest inny.
Tak, ale wiadomo, że już jak gdyby no, przez te lata mam jak gdyby taką, można powiedzieć, już orientację w wielu zwierzętach, że jeżeli się spotykam, jeżeli przeprowadzam wywiad, jeżeli obserwuję zwierzaka, to już udaje mi się pewne elementy wyciągnąć.
Mhm.
Więc na spokojnie, jeżeli coś niepokoi, no to po prostu nie czekać, Nie myśleć, że to minie, tylko po prostu szukać pomocy.
Powiedz mi, bo właśnie z reguły to pani wzywa się behawiorystę, tak, do psów. Do kotów też ludzie cię wzywają?
Tak.
Bo teraz chyba częściej, nie?
Aczkolwiek
Bo tak ludzie dopiero się nauczyli, że ten psycholog psi jest, bo kiedyś to w ogóle nie było w ogóle o czymś takim mowy.
znaczy i do psów, i do kotów, i do królików, i do papug. Także zaczyna się zmieniać na rynku polskim, ale myślę, że jeszcze kilka lat trzeba będzie
Mhm.
Poczekać.
poczekać.
A z królikami jaki jest problem?
Różne są.
<laughs> Bo...
Różne, różne problemy.
<laughs> Czyli ja się też czegoś będę mogła dowiedzieć w tym programie, nie tylko Państwo.
Tak, tak. Także tutaj, także tutaj i za-, zachowania agresywne, i nadpobudliwość, i błędy żywieniowe. Wszystko błędy żywieniowe też wpływają na, na zachowanie zwierząt.
I jeszcze też bym chciała poruszyć teraz tak tylko troszeczkę taki jeden temat, który mnie nurtuje, bo idzie wiosna, kastracja i sterylizacja. Bo no czternasty luty, tak? Więc tak jak na początku wspomniałam, nie można mylić tego, że piesek się spodoba z drugim pieskiem i za chwilę są szczeniaki.
Mhm.
Ania tutaj ma przykład pieska znalazła w lesie, tak? Dobrze pamiętam, w lesie?
Koziołek.
No, na koziałek. Więc y, jak przemówić do ludzi, że takie rozmnażanie to, to nie jest fajne, bo y, na przykład y, dobrze, no ale przecież ten piesek będzie miał do, u mnie dobrze, bo przecież on będzie spał w łóżku, tak? No ale co się później stanie z tym pieskiem? Macie jakieś pomysły, jak dotrzeć do tych ludzi, że ta kastracja, sterylizacja, one są potrzebne?
To muszą lekarze cały czas, o tak jak nasza ta dzisiaj rozmowa nasza. To trzeba to uświadamiać po prostu.
Że taka miłość do tego zwierzaka, to ta, ta kastracja, sterylizacja to też jest w pewnym sensie miłość do zwierzaka, tak?
Uświadamiać. To jest tak.
Odpowiedzialna miłość.
Odpo- to właśnie, odpowiedzialna miłość.
To jest odpowiedzialna miłość i w sumie tak jak ja patrzę z perspektywy tych nastu lat, to jednak trochę się zmieniło w tym temacie i ludzie jednak starają się te zwierzęta sterylizować i kastrować już w dużej mierze w porównaniu z tym, co było
Mhm.
Kiedyś.
jeszcze kiedyś, tak, bo ja pamiętam, żeby kiedyś przekonać kogoś, żeby zrobić zabieg kastracji czy zabieg sterylizacji, to była po prostu masakra.
Mhm. Tak, bo nie będę psa kaleczyć, nie?
I teraz myślę, że są ludzie, którzy czekają właśnie na ten początek roku, na ten styczeń, luty, marzec, kiedy są te akcje ogłaszane, e, kiedy rzeczywiście są te akcje rabatowe w lecznicach, gdzie, e, mogą wykastrować, wysterylizować zwierzę, e, o niższych, tak, o
Mhm. O tym też powiemy, kiedy u nas będą.
O!
niższych, o niższych, e, kosztach. Więc myślę, że tutaj, ale przede wszystkim ja myślę, Ania, że edukacja, nie?
Tak, edukacja.
Ed-,
Tak, trzeba ludzi uczyć.
Trzeba cały czas mówić.
edukacja to jest podstawa, tak, ja mówię, zaczynać po prostu edukować społeczeństwo i to na poziomie różnym, i na poziomie miejskim, wiejskim, szkół, przedszkoli, e, różnych grup społecznych, różnych firm, bo mówię, no większość ludzi w mniejszym czy większym stopniu w swoim życiu będzie miało kontakt ze zwierzakiem, będzie posiadało zwierzaka albo będzie pośredniczyło w posiadaniu zwierzaka, choćby opiekując się w momentach, kiedy jest jakiś wyjazd.
No to takie fajne mieć zwierzaka.
Tak.
E, także tutaj myślę, że, że warto, y, kochać zwierzęta, ale tą miłością taką piękną, prawdziwą i odpowiedzialną.
I uczyć dzieci od najmłodszych lat.
I też się nieraz spotykałam z czymś takim na ulicy, bo to też od razu widać, czy dziecko jest uczone, czy, ma, czy wynosi z domu, z domu, bo ja mam małego pieska, więc wiadomo, mały piesek no to nie ugryzie, więc można podchodzić, tak? I jak to dziecko biegnie z rączkami i leci do psa i bardzo często była taka sytuacja i bardzo miła. Poczekaj, zapytaj pani, czy możesz pogłaskać pieska. I to też już widać, że to dziecko od, ma- od najmłodszych
Mhm.
Od małego, tak.
lat już jest uczone, że i się pyta, tak? Czy może pogłaskać pieska. Też zauważyłam, że bo pieska też trzeba wiedzieć, jak pogłaskać, też są dzieci uczone. No a też miałam taką sytuację, że no niby tatuś się za trzylatka zapytał, czy może pogłaskać pieska, dziecko podeszło, pieska kopnęło. I tatuś nic.
<gasps> O mój Boże.
Więc ja mówię, no a jakby tak piesek ciebie kopnął, by ci zabolało, no to dopiero pan zaczął prze- przepraszać, tak?
Albo dziecko się rozpłakało w tym momencie.
E, no nie, nasze dziecko, nie, dziecko w ogóle, no, no przecież no to jest tylko piesek, tak?
<laughs>
Bo też nieraz jest tak uczone, to jest tylko piesek, ale to też będzie kolejny osobny program właśnie o tym, jak, jak uczyć też może dzieci.
Znaczy my też musimy pamiętać, że każde zwierzę jest niebezpieczne, bo na ogół my się obawiamy tylko tych dużych, silnych psów.
Tak.
Ale tak naprawdę y, myślę, że większym zagrożeniem są małe psy.
Taki malutki kundelek.
Małe psy i tak naprawdę te kieszonkowe psy potrafią wyrządzić dużo częściej i dużo większą krzywdę.
Mhm. No bo zobacz, one, one jak maskotka wyglądają, no przecież maskotka nie zrobi krzywdy, a nieraz taki duży pies to on jest większą maskotką właśnie jak ty mówisz, niż taki mały piesek.
Bo duży pies, jeżeli cię złapie, to złapie rzeczywiście raz, a porządnie.
Mhm.
A mały pies, on szczeka, szczeka i
Szczypnie, tak.
Mhm.
kąsa na oślep.
No.
Więc myślę, że tutaj też warto ten temat kiedyś poruszyć.
Tak, będziemy. I też tutaj zachęcam Państwa, że jeżeli macie jakiś temat, o którym chcielibyście usłyszeć, albo jakieś porady, chcielibyście, żebyśmy tutaj coś poruszyli, to też oczywiście niech Państwo piszą, prawda? No bo po to tu jesteśmy, będziemy tutaj starać się nie tylko po takie tematy poruszać poważne, typu jak dzisiaj właśnie też kastracja, sterylizacja.
Oczywiście. Mhm.
Problem będzie też za chwilę z wyrzuconymi kotami, psami, szczeniakami, ale też urozmaicić i coś miłego. Może jakiegoś węża do studia zaprosimy. <laughs> Nigdy nic nie wiadomo. No co to takim miłym tematem miłosnym będziemy dzisiaj się żegnać. Ja Paniom dziękuję za rozmowę. Ja też jeszcze chciałabym powiedzieć, bo mamy okres rozliczeniowy, więc korzystając tutaj z sytuacji, jeżeli jeszcze nie zdaliście jednego procenta, to zachęcam na Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, ale oddział w Głuszynku.
O, właśnie.
Strona na Facebooku jest, no ja jestem silnie związana z, z, z Tozem w Głuszynku, więc będę zachęcać do oddawania tego jednego procenta na T O Z Głuszynek, bo powiem szczerze, y, przydaje się, bo pewnie niektórzy z Państwa wiedzą, y, Elzę mamy taką sunię, no, ciągniętą przez samochód, też były pieski dużo, w ogóle w zeszłym roku było dużo piesków po wypadku, więc no, my żyjemy z jednego procenta, więc bardzo prosimy o ten jeden procent.
Ja też. <laughs> Ale Głuszynek naprawdę tam działa prężnie i tymi zwierzętami się pięknie opiekuje ta pani.
Starają się dziewczyny jak mogą.
Pani dziewczyny się starają, tak, i warto.
<laughs> Także jeden procent dla T O Z Głuszynek będziemy też się przypominać.
Ja w zeszłym roku dałam jeden procent na Głuszynek.
A się, ja też dałem, w tym roku też dam.
<laughs>
<laughs> Dobrze, to w takim razie do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Do widzenia.